No alleluja, Ewelinko!
Alleluja!
Posłuchaj, takie jak po tym, chwała Panu, po tym jak mi ostatnio powiedziałaś, że naprawdę nie musisz brać już leków, to mówię, to jest ten moment, kiedy opowiesz świadectwo.
Chwała Panu!
Tak mnie to poruszyło, bo przypomniałam sobie, jak to było, jak Mariusz dał mi, yy, dał mi zadanie, żebym odszukała rodzinę i powiedziała, że on żyje. I to była taka niezwykła chwila, bo ja dostałam adres, musiałam pójść w nieznane miejsce. Otworzyła mi drzwi nieznana mi osoba, a ja z sercem wyciętym, z obrazkiem Maryi dałam jej to serce i mówię, Mariusz żyje. Tu jest jego telefon. Tak ona spojrzała na mnie i powiedziała, a oni wyjechali, ja zaraz muszę to powiedzieć Ewelince. I potem spotkaliśmy się, pamiętasz, pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pamiętasz?
Tak, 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 pamiętam.
Chciałam, żebyś opowiedziała, co Jezus zrobił dla ciebie przez ten czas. Bo to jest niezwykła historia.
Tak, tak, przede wszystkim to, że mój brat się znalazł, Mariusz, którego szukałam, za którego się tak bardzo modliłam, o któremu nie mogłam pomóc, a modliłam się, żeby po prostu Pan Bóg dał mu ludzi, którzy mu pomogą, bo ja nie jestem w stanie. I w tym czasie Pan Bóg działał cuda z Mariuszem, a potem Mariusz właśnie szukał mnie. Mariusz znalazł mnie w momencie, kiedy moje życie no, było w rozsypce, było praktycznie, chyliło się ku śmierci. Także Mariusz też czuł właśnie, że musi znaleźć mnie wtedy. Także to była niesamowita łaska od Pana Boga, że to wszystko tak zorganizował.
A co to znaczy, że chyliło się ku śmierci?
No i wtedy właśnie, to znaczy um, ja zapadłam od dwa tysiące szesnastego roku na bardzo dziwną chorobę. Była to nieznana choroba autoimmunologiczna, której lekarze nie mogli zdiagnozować. Ja po prostu przestałam jeść, ja nie mogłam nic jeść, mnie piekły całe narządy, tkanki. Um, praktycznie mój organizm nie przyjmował pokarmów. W ogóle nie mogłam żadnych cukrów, absolutnie, żadnych węglowodanów, także nawet najlepsza dieta, czy dieta powiedzmy e, owocowo-warzywna, czy warzywna, no nie wchodziło nic w grę, mnie po prostu wszystko parzyło, piekło od środka i nikt nie wiedział, co się ze mną dzieje. No, kierowali mnie na różne badania. W końcu wyszły przeciwciała przeciwjądrowe A N A, które świadczyły o chorobie autoimmunologicznej w mianie trzy tysiące dwieście. Natomiast nie umiano znaleźć przyczyny, która to jest choroba autoimmunologicznych, więc nazwano to rzadka choroba autoimmunologiczna. Oczywiście przeszłam przez wiele klinik, przez wiele szpitali w Polsce i, i również i tutaj różne, kierowano mnie na różnorakie badania, natomiast no bardzo ciężko było znaleźć, znaczy organizm tak jakby nie dawał sobie już rady, zabijał sam siebie, ale nikt nie wiedział, co jest przyczyną tego tak naprawdę.
Hmm.
E, mm, przeszłam przez wiele klinik. No i tak naprawdę nikt nie mógł, nie mógł rozwiązać tej zagadki.
Pamiętasz,
zagadki. Oczywiście gdybano. Hmm.
pamiętasz, jak mówiłaś, że jakiś stos dokumentów leży, że poszłaś do lekarza i, i widzieli ten stos dokumentów? Jak to było?
E, tak, tak, ponieważ już robiono mi setki badań, no i e, tak naprawdę no, wychodziły złe badania. Tak samo na przykład e, jelita zaczęły, był mikroskopowe zapalenie jelit, którego też nie wiedzieli, skąd się wzięło, no bo było dziwne nabłonki i tak dalej, no i też nie wiedzieli, jak to rozgryźć, ponieważ um, badania, które im wszędzie wychodziły, wskazywały na coś, ale tak naprawdę nie można było ująć, ująć przyczyny tego wszystkiego, czyli dopełniacze składowe C trzy, na przykład C cztery były obniżone, ale też nie wiadomo było dlaczego, ponieważ choroby autoimmunologicznej jakie takiej nie mogli stwierdzić, a ona przy takich przeciwciałach wysokich już tak jakby musiała się ujawnić. Natomiast jest tyle niezdiagnozowanych chorób autoimmunologicznych, że po prostu no, stwierdzono, że to jest rzadka choroba autoimmunologiczna. No i po prostu tak pomału mój organizm się wykańczał, ponieważ czemu jeść nie mogłam, nikt tego nie wiedział. Bo po prostu no, przy chorobach autoimmunologicznych jest różnie, ale nie w takim stopniu jak ja miałam. Mnie parzyło całe ciało, moja twarz puchła po jedzeniu, szczególnie prawa strona, co też było dziwne. Ja nawet jedząc, to ja dostawałam guzy na ciele.
A ty w środku miałaś też guzy, nie?
Nikt nie wiedział, co się ze mną dzieje. Tak, tak, w środku torbiele roz, roz, rozprzestrzeniały się po, po wszystkich narządach, po nerkach, e, po wątrobie, czy tam śledzionie, czy różnych, tam polipy były, w jelicie grubym były polipy, jelita w ogóle krwawiły, ja już robiłam krwią, po prostu no, no było bardzo źle, ja nic jeść nie mogłam, ja po prostu ważyłam trzydzieści dziewięć kilo, no i ja wyglądałam jak obraz nędzy i rozpaczy. Po prostu jeździłam na przeróżne zabiegi.
I co się...
Od właśnie takich lekarzy, powiedzmy konwencjonalnych, po lekarzy niekonwencjonalnych, po różnego typu praktyki, które no, nie, no też z tego, co teraz wiem, no były okultystyczne i, i no po prostu człowiek ratował się za wszelką cenę, tylko nie wiedziałam, że nie poszłam w najważniejsze miejsce, a nawet jeśli, bo był taki moment, że ja jeździłam i do egzorcystów, i do różnych, ale ja ciągle chodziłam do ludzi. Ja nie chodziłam do Boga. Ja wierzyłam, aha, jak pojadę do tego księdza, jak pojadę do tego egzorcysty, to on mi pomoże. A to nie w ten sposób miało być. Ja zapomniałam o Bogu tak naprawdę. I każda moja podróż do każdego księdza, na każde rekolekcje odbywała się tak jakby do księdza. Ja musiałam totalnie zmienić moje myślenie. Ja po prostu przestałam wierzyć, że Bóg jest miłością. Ja uwierzyłam we wielkie kłamstwo, które mi zasiał zły, że kiedy pojechałam w dwa tysiące piętnastym roku do bioenergoterapeutki, I tam się wydarzyło coś bardzo złego po jej wizycie. Czyli ja wychodząc od niej, ona mnie tam trzymała osiem godzin. Ja wychodząc od niej w ogóle przestałam spać. Ja zaczęłam słyszeć jakieś głosy, jakieś hukanie mi do ucha i tak dalej. Ja nie wiedziałam totalnie, co się ze mną dzieje. I w tamten czas ja byłam, powiedzmy w cudzysłowie, osobą wierzącą. Tylko ja wierzyłam, że też ludzie mają dar, tak? Że po prostu to nie może być nic złego, no bo przecież ludzie też mają dar. No nie znałam takiego świata duchowego, który łączył się też nie tylko z darem ludzi, ale też z szatańskim podstępem i, i jego zasadzkami, i jego kłamstwami. Także wychodząc od tej kobiety, ja w ogóle przestałam sypiać, chodziłam jak cień. Ja widząc nią...
Ale co się stało z tobą też powiedz.
Tak, tak. No i, i ja totalnie, ja byłam kłębek nerwów. I mimo tego, że zaczęłam się nawracać, bo zobaczyłam tą naprawdę taką dużą sferę duchową, zobaczyłam świat duchowy, to ja zaczęłam się nawracać też w, tak jakby w złą stronę, ponieważ to też było zasadzka złego. Tu było tak, że ja zaczęłam się nawracać, ale ja zaczęłam wchodzić w perfekcjonizm. Czyli zaczęłam wierzyć, że jeżeli ja nie będę perfekcjonistką, jeżeli ja nie będę taką jak Pan Jezus, bym idealną, to ja nie mogę liczyć na łaskę Bożą. Ja zaczęłam sobie wyrzucać wiele rzeczy. Ja stałam się dla siebie katem. Czyli cokolwiek Pan Bóg dawał mi jakieś łaski, ja, ja umiałam znaleźć na siebie paragraf. To nie jest, nie, nie, nie. To w prawie tak nie jest, to jest tak, to nie powinnam tego, a, a nie powinnam tego. Ja miałam paragraf przed oczami i ja zaczęłam się dręczyć jeszcze gorzej. Po prostu nie, nie znałam prawdziwej miłości Bożej. Ja zagłuszyłam ją sobie całkowicie.
Ty nie wierzyłaś, że Pan Bóg cię kocha prawdziwie, za darmo.
Nie, nie.
Że najpierw cię ukochał.
Ja uwierzyłam, ja...
Że najpierw cię ukochał, nie?
Doku... Dokładnie tak. Ja uwierzyłam bardziej w kłamstwo, które, którego wtedy nie miał mi kto jakby sprostować. Mimo że chodziłam do spowiedzi, do naprawdę dobrego kapłana, to znowu mi się wydawało, że on jest dla mnie za dobry. Że on tak mówi, bo on jest dla mnie za dobry. Ja po prostu zaczęłam się sama katować.
Ja pamiętam,
Sama sobie tak jakby... Mhm.
pamiętam, jak mówiłaś, że żyjesz w strachu.
Ja żyłam w okropnym strachu. Ja potem, co się stało dla mnie, ja się modliłam, to już były takie chwile, że ja się już modliłam o śmierć. Ja po prostu, jak zapadłam po dwóch latach w ogóle od wizyty od tej kobiety, mimo tego całego mojego niespania i tak dalej, bo ja spać nie mogłam, się strasznie męczyłam, ja zapadłam właśnie na tą dziwną chorobę. I to było prawie dwa lata po jej wizycie. To było dziwne, ponieważ choroby, dokładnie, choroby, której nikt nie mógł zdiagnozować.
I było coraz gorzej.
I jak był jakiś okres na przykład, że jakaś terapia, powiedzmy przeszczep flory po klostrydium, bo ja tam dostawałam klostrydium, mój organizm totalnie był już wyczerpany. On był, On był po prostu już na wykończeniu. To, że ja chodziłam, ja miałam pełną wirusologię, czyli wszystkie wirusy w organizmie podniesione, wszystkie, które człowiek ma, ja miałam w bardzo wysokich przeciwciałach i tak dalej, czyli mój organizm starał się walczyć, ale on po prostu nie miał siły. No i diagnozy, ja
Czyli ile lat, Ewelinka, ile lat chorowałaś?
czyli w sumie no, można powiedzieć, że no pięć lat, tak, tak, to można powiedzieć, że pięć lat chorowałam i się zmagałam właśnie z tą, z tą również rzeczywistością taką duchową i się zadręczałam, ale no te ostatnie takie przed, przed uzdrowieniem, ostatnie te, te powiedzmy trzy lata, to był, to był jeden wielki koszmar.
Pięć lat?
Ja po prostu nic nie jadłam, mnie paliły narządy, ja nie mogłam spać, bo mi po prostu wszystko, ja się modliłam o sen oczywiście, jak zasnęłam, ja się modliłam, żeby się nie obudzić. Ja już prosiłam Boga oczywiście, żeby mnie tylko zabrał z tego świata. Czyli ja widziałam siebie jako osobę, nad którą no, no już nie ma, nad którą Bóg nie może się ulitować. Czyli, czyli ja jestem, no już ja, ja dla siebie, ja dla siebie byłam po prostu no, no, no skończona, można powiedzieć.
No tak, ale widzisz, to jest właśnie to, co ten zły próbuje nam zasiać, że Bóg nie jest tak dobry, że potrafi nam wszystko wybaczyć, że nas kocha za darmo, że nas kocha zawsze, nie?
Ja nie...
Że nie musimy być doskonali i to, i to od tego czasu ciebie męczyło, tak, tak, tak.
Tak, tak. Tak, bo ja uważałam, że jeżeli ja znowu wejdę w coś, czy cokolwiek nawet niechcący zrobię, no to to przecież to jest, um, to są konsekwencje grzechów, to nawet nie muszę mieć grzechu, ale to są konsekwencje, więc to już mnie, to już nie ma znowu dla mnie ratunku.
A co się stało?
I ja,
Że, że, że nagle zmieniło się wszystko. Że Jezus cię dotknął, że odmienił myślenie, uzdrowił ciało.
no właśnie tak pomału,
I z tego, co, co mnie najbardziej poruszyło, jak powiedziałaś, że już nie bierzesz tabletek żadnych, które brałaś od, od ilu lat?
ja brałam leki w sumie prawie szesnaście lat, depresyjne.
Depresyjne, przez to, co cię spotkało kiedyś tam, kiedyś.
Tak,
szesnaście lat leki depresyjne i teraz Jezus nawet cię z tego uwolnił. Co się wydarzyło? Że nagle go spotkałaś tak prawdziwie.
tak, tak, by, właśnie pojechaliśmy właśnie, Aniu, razem na rekolekcję. Właściwie ty mnie tam zawiozłaś na rekolekcję, na które oczywiście też nie liczyłam za dużo, bo oczywiście sobie myślałam, no Panie Jezu, ja już byłam na tylu rekolekcjach, byłam na tylu modlitwach, no, no ja nie wierzyłam, że cokolwiek może mi pomóc. Ale to było takie coś, że ja wtedy jechałam, jadąc na tą rekolekcję, ja jechałam z czystym sercem, takim, to znaczy z czystym, chodzi mi o bardziej o sferę taką, że ja w końcu jechałam do Jezusa. Ja już nie oczekiwałam nic tam od ludzi. Ja jechałam do Jezusa, jak będziesz chciał, Jezu, to mnie dotkniesz. Ja już nie oczekiwałam nic, bo ja byłam u tylu księży, ja byłam no już u tylu profesorów wspaniałych i w ogóle, także sobie myślę, no jeśli oni mi nie pomogli, tak, no to przecież przez niektórych księży, przez niektórych egzorcystów też działa Bóg, no skoro on mnie wtedy nie dotknął, no to znaczy, że on już mnie nie dotknie, koniec, kropka. I ja sobie tak to wyobrażałam.
Natomiast kiedy tam pojechałam, to ja pojechałam już taka, taka inna, czyli ja już byłam w takim stanie, ja już byłam w takim stanie wyczerpana, że mi w tym momencie został tylko Bóg. Tam już nie było leczenia, bo nic nie pomagało, tam już nie było naturalnych metod, bo nic nie pomagało, tam już nie było nic. Tam został czysty Pan Jezus, czyli Panie Jezu, już nie ksiądz, już nie lek, już nic, nic, nic. Ja po prostu pojechałam, może nie bez nadziei tam, bo jednak nadzieja się pokazała, tak byli ludzie, którzy mi bardzo chcieli pomóc, ale liczyłam już tylko na Boga. Już wiedziałam, że nie ksiądz mi może pomóc, tylko Bóg. Ja już miałam zupełnie inny obraz tego wszystkiego. I pamiętam, że wtedy też odbyłam spowiedź, mimo że nie wiedziałam, że niektóre rzeczy są złe, ale poszłam z tymi, z tymi rzeczami do spowiedzi. Czyli ja wtedy się o, o, dowiedziałam, że niektóre rzeczy jeszcze były złe, które robiłam, które myślałam, że, że są okej. Dopiero się dowiedziałam, że też nie są okej, się wyspowiadałam z nich i tak dalej.
Mhm.
No chociaż no zdania też są różne, podzielone, także, także ciężko.
No i ale i Pan Bóg cię dotknął?
Ale ja, tak, i ja wtedy już czułam, mimo tego, że byliśmy na dwóch modlitwach tam, bo oczywiście pierwsza, no to ja sobie myślałam, tak, nic nie pomogła, no to, no to, <laughs> no to trzeba iść na drugą. Ale to słowo, które usłyszałam, że jesteś uzdrowiona, nic już nie masz. Ja je musiałam przyjąć. Było mi ciężko i bez twojej pomocy, Aniu, pewnie bym, by mi było ciężko je zasiać w sercu, ponieważ nasze objawy bardziej nami władają niż wiara w to, że Jezus jest ponad wszystko. I ze mną tak w tym okresie było jeszcze, że po prostu objaw, aha, objaw, ale objaw nie ma znaczenia. To jest tylko objaw, a miłość Boża jest inna. Ona może działać sobie w czasie, może działać od razu. Po prostu trzeba zaufać Bogu. Mój etap był taki, że ja miałam to po troszeczku, ja miałam, u mnie to był proces. U mnie to, to był proces, który musiał trwać. I ja teraz wiem dlaczego. Ponieważ w tym czasie było też dużo rzeczy bardzo dobrych się zdarzyło, dużo cudów, których Pan Jezus pokazał, że mimo, że ja byłam w takim stanie i było mi tak ciężko, Pan Jezus dotykał też innych ludzi. Tylko ja dopiero widzę to teraz. Ja, w, ja wtedy nie byłam w stanie tego zobaczyć za bardzo.
Mhm.
Um, no i w każdym bądź razie zdarzyło się tak, że po tych, po tych rekolekcjach coś zaczęło się dziać, ale potem e, ja uwierzyłam w kłamstwo, które znowu ktoś mi zasiał, że mogłam znowu zrobić coś złego. Chociaż wiele osób mówiło, że nic takiego się absolutnie, to jest normalne, to wszyscy praktykują, to jest, to jest dobre. Wystarczy, że jedna osoba powiedziała, że coś jest niedobre i dla mnie był już oskarżyciel gotowy. Ja znowu zaczęłam się po trochu biczować.
I potem z czasem Pan Jezus działał i pokazywał, zobacz, to nie jest złe, to też nie jest złe, to jest normalne, to jest normalne życie, ty się tego nie bój. I to był etap, to był długi etap, długie rozmowy prze, e, z tobą i w ogóle to było, to była potem wspólnota, która została mi dana tutaj.
A jakie masz, a jakie masz dowody na to? Dowody, takie twarde dowody, że Jezus cię uzdrowił z tych chorób. No bo lekarze dawali ci diagnozy, robili badania, dawali ci wyniki, a jakie ty masz twarde dowody na to?
Tak, tak. Twardy dowód to był taki, który sama ominęłam oczywiście, przez ten, przez, przez to wszystko, że człowiek jest taki, taki za bardzo tak skupiony na sobie, omija rzeczy, które przychodzą, czyli na przykład nie odbył, od razu jakoś po przyjeździe tutaj, jakoś niedługo po miałam U S G. No i dostałam to U S G, no i tak naprawdę tak na nie uwagi nie zwróciłam, tak? Polipy tam zostały na woreczku żółciowym. Ale reszta, to ja dopiero po czasie oglądając w ogóle ten wynik, zobaczyłam, że ja nie mam już nigdzie torbieli. Mi po prostu poznikały torbiele, które były roz-, rozsiane po tak naprawdę całym organizmie, czyli w wielu narządach tak naprawdę. Zostały tylko te polipki tam, ale mało istotne tak naprawdę, na, na woreczku żółciowym bodajże, ale to, to było najmniej istotne. No i potem właśnie po jakimś czasie poszłam na badania autoimmunologiczne.
To w styczniu miałaś, tak? Teraz w styczniu te dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku miałaś badanie krwi teraz, tak?
To znaczy tak, ono było w ogóle, ono było w ogóle piątego listopada dwa tysiące dwudziestego, natomiast wyniki przyszły, bo na nie się dość długo czeka, wyniki przyszły właśnie w styczniu, tak jak, tak jak wtedy ci Ani mówiłam, to dopiero chyba dostałam, tak?
Mhm, mhm.
To, to tak było.
Tak, coś tak było. Mhm.
E, tak, no bo, no bo to, to się trochę czeka na te wyniki. Także w ogóle, bo ja jeszcze przechodziłam ten proces uzdrowienia cały czas, także te moje jakby lękliwe takie podejście jeszcze do życia, które Pan Jezus dotykał pomału, jeszcze dawało o sobie znać, więc ja sobie pomyślałam, ojej, no to jak ja jestem jeszcze taka nerwowa, no to jak mój organizm może dochodzić do siebie? I co mnie zdziwiło, jak przyszły te wyniki, to ja po prostu nie mogłam w nie uwierzyć.
Tej krwi.
Tak, badania autoimmunologiczne, tak, były. Ja w ogóle jak, jak już poszłam w ogóle do tej lekarki, bo ja już zaczęłam tyć, ja już zaczęłam więcej jeść i tak dalej. I ona popatrzyła tak na mnie i mówi, wiesz co, nie wiem, co ty robisz, ale rób to dalej. Ja mówię, no tak, no bo już się lepiej czułam, już w ogóle nie czułam właśnie tych, tych takich symptomów, ja w końcu mogłam chodzić, ja mogłam rozmawiać, no w ogóle już było zupełnie inaczej. Natomiast ja jeszcze bałam się tych swoich myśli, które mnie tam trochę atakowały. Natomiast jak przyszły wyniki, właśnie ona mówi, no zobaczymy, jakie wyniki są. Także przeciwciała przeciwjądrowe, które na początku wynosiły trzy tysiące dwieście, potem tysiąc dwieście osiemdziesiąt, ale to były tam przeszczepy flory, tam były cuda po prostu, ale i tak były wysokie. Natomiast tutaj przyszły w mianie leciutko pozytywnym sto sześćdziesiąt, czyli praktycznie w normie. Mało tego, te komponenty, te C trzy, C cztery przyszły całkowicie w normie. Czyli to, co jest takim najgorszym naszym konikiem, powiedzmy, w immunologii, które świadczą tam o toczniu, o różnych właśnie takich chorobach autoimmunologicznych, one się wyrównały. Czyli one się wyrównały.
Czyli po tych rekolekcjach z ojcem Johnem, bez żadnego leczenia medycznego, Jezus cię uzdrowił.
Dokładnie, ale to nie był tylko, to był ojciec John, ale potem, nie wiem, Aniu, czy pamiętasz, jak mieliśmy modlitwę, e, to znaczy jak e, przed Najświętszym Sakramentem żeśmy klęczały właśnie w Koszalinie, gdzie, gdzie też mnie zabrałaś do Mariusza, abym zobaczyła się z bratem, to ja wtedy jeszcze byłam troszeczkę oszołomiona w tym wszystkim. Też Pan Jezus ci powiedział, że On mnie uwalnia.
No tak było. I on to zrobił, bo jak on obiecuje, to on to robi.
I tak, tak, tak. Ale druga sprawa była bardzo właśnie dziwna, kiedy ja do Pana Jezusa w sercu, tylko Pan Jezus znał moje serce i tylko On wiedział, jak ja bardzo potrzebowałam się wtedy do Ciebie przytulić. Nikt nie mógł tego wiedzieć i nikt nie mógł tego pamiętać, jak bardzo ja tego potrzebowałam. No i pamiętam, że mówię, no ale Panie Jezu, no jak to będzie to głupio wyglądać, jak ja się teraz do Ciebie przytulę, tak, no ludzie tutaj w kaplicy i tak dalej, no nie będzie to, no nie będzie to, to fajnie. No i co się okazało? Ty się odwracasz i przytulasz mnie tak mocno, że ja po prostu już nie miałam siły tego zrobić. Chociaż tak bardzo chciałam, mi po prostu ręce opadły i ja tylko coś z siebie wydusiłam, to pamiętam słowo: Aniu, czemu to zrobiłaś?
Ale widzisz, jak Jezus mówi, to trzeba robić.
Pamiętam,
Ewelina, jak Jezus mówi, to trzeba robić.
tak, i pamiętam odpowiedź, bo, bo Jezus mi kazał.
Trzeba go słuchać. No tak.
I to było dla mnie już tak silne świadectwo, że Pan Jezus mnie słyszy, On się mną tak opiekuje. I ja pan, i, i to były, i to, i to myślę, że wszystko ze sobą było powiązane. Ja, będąc jeszcze w takim bardziej skupiona na siebie, ja nie widziałam, ile Pan Jezus już robił. Pan Jezus już moją autoimmunologię prostował, Pan Jezus już no, moje jelita e, uzdrawiał, także w ogóle się zdziwiłam, jak któregoś...
A te tabletki depresyjne, powiedz, to co, to co na końcu jakby doszło, co jeszcze brałaś, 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 bo się bałaś, a na końcu mówisz, czy ty wiesz, że ja już nie muszę nic brać.
Tak, tak, to było... Tak, ale <laughs> to też Pan Jezus po swojemu działał, bo On wie, zna mój upór taki, więc e, kiedy ja dostałam słowo poznania właśnie od Ciebie, że depresanty już nie będą potrzebne. E, ja jeszcze sobie myślałam, no ale no jak, ja nie wezmę jego jeden dzień, no to ja mam jeszcze gorszy strach niż mam, więc jak ja je przestanę brać, to będzie jeszcze gorzej. I ten strach jeszcze powodował u mnie, że ja się jeszcze gorzej przez to czułam, bo jak ja mogę przestać je brać, skoro ja brałam tyle lat, no to jak przestanę je teraz brać, no to będzie dramat.
A ile lat jej brałaś?
W szesnaście lat.
No to jest coś.
Także, także postawiłam je wtedy koło Pana Jezusa, tak jak powiedziałaś, i brałam je od Pana Jezusa. No i ciągle wnet płakałam, że ja je muszę brać, tak? Że ja ich nie chcę brać, ja je muszę brać. No ale w końcu zmieniłam taktykę. Więc zaczęłam się modlić tak. Biorąc te leki spod Pana Jezusa, zaczęłam się modlić tak. Panie Jezu, jak ja Ci dziękuję za te leki. Dziękuję Ci, bo one w swoim okresie widać były potrzebne. Ale ja Cię bardzo proszę, żebym jak najszybciej mogła przestać je brać. No ale oczywiście ja cały czas je brałam dalej. No, <laughs> ja już mam taki uparty charakter, aż Duch Święty zaczął działać po swojemu. No i zrobił coś takiego, że po prostu biorąc leki, ja się zaczęłam źle czuć.
No alleluja!
Zaczęły te leki.
Alleluja, no! <laughs>
Mnie po prostu zaczęły te leki tak oszołamiać, ja się tak strasznie czułam po nich, ja nie mogłam funkcjonować. Mnie piekło znowu w przewodzie, mówię, no co jest? No to brałam połówkę. Nie, najpierw brałam co drugi dzień. No ale to wcale lepiej nie było. No tak, jeden dzień funkcjonuje, a drugi znowu chodzę i w ogóle jakby mnie nie było. No już mój mąż mówi, no tak, gdzieś brałaś leki. No to już w ogóle byłam do niczego. Ale mówię, no czemu te leki tak na mnie źle wpływają? No dobra, no to zaczęłam brać połówkę. Ale sobie myślę, jak połówkę, no to muszę je zacząć brać codziennie. No ale połówka to samo, mówię, no jak to, Panie Jezu, przecież lek ma działać od całości, a na mnie połówka nawet tak źle wpływa, no co jest? No i w końcu był taki okres, że tak mi źle po tych lekach było, że ja je w ogóle przestałam brać. No i był taki okres, oczywiście przestałam je brać, ale nie, ja muszę wrócić, no przecież ja nie dam rady i w ogóle. A jak przestanę je brać, to znowu zanim zaczną działać, to znowu minie ze sześć tygodni. Nie, no masakra. No ale zaczęły tak mijać i ja mówię, no dzisiaj wezmę, jutro rano wezmę. I tak się zdarzało, ja nie wiem jak to było, że ja ciągle zapominałam wziąć ten lek. Wtedy co planowałam, co to wezmę na drugi dzień, ja go zapominałam brać. No i tak minęło chyba tydzień czy półtorej i sobie myślę, nie, no jak już ich nie biorę, to ich po prostu nie biorę. Trudno, Panie Jezu, ufam Tobie i ja ich po prostu nie biorę. Bo tak musi być widocznie. Widocznie to jest ten etap. Etap, że po prostu koniec z depresantami. No i o dziwo, ja się potem zaczęłam jeszcze lepiej czuć. Czyli jak już wyrzuciłam, tak jakby może nie wyrzuciłam strach, bo ciągle myślałam, że muszę mieć pewnie inne leki i tak dalej, może te po prostu mi tak, ale ja się zaczęłam lepiej czuć. Ja naprawdę zaczęłam widzieć, że mi się obniża też lęk, że po prostu im, im bardziej przychodzę do Jezusa, Panie Jezu, zabierz to, im bardziej pokładam moją ufność w Bogu, nie w lekach i w jakichś innych suplementach i tak dalej. Oczywiście są rzeczy, które biorę, które wiem, że są potrzebne, jak witamina D trzy, na przykład u nas w Szkocji, więc nie ma słonka, więc wiem, że są rzeczy, które, które mają mi służyć, ale, ale to są normalne rzeczy, to nie są żadne rzeczy ogłuszające mnie i tak dalej, ogłupiające.
No i po prostu sama nie wierzę do końca jeszcze w to, że Pan Jezus tak szybko zadziałał po tylu latach, że ja mogłam rzucić leki. Ja się tego po prostu nie spodziewałam, że Pan Jezus aż tak mocno zadziała w moim życiu.
Ale jak ci powiedział, zobacz, w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego, to był listopad dwa tysiące dziewiętnastego, że cię z tego uwalnia.
No i
Zobacz, z czego cię uwolnił. Po półtora roku.
tak, tak, Pan Jezus w tym czasie,
Jaki On jest wierny temu, co mówi, jaki On jest, jak naprawdę, jak nas kocha.
tak, tak,
Półtora roku ze wszystkiego. szesnaście lat brałaś te tabletki. Byłaś u tylu lekarzy.
tak.
Nikt tego z ludzi nie potrafił zrobić. Nikt.
Nikt. No i straciliśmy praktycznie wszystkie oszczędności, wszystko co mieliśmy, to praktycznie straciliśmy na lekarzy.
Nikt.
To jeszcze trzeba dodać, że tam poszły naprawdę grube pieniądze, to się nawet nie da opisać.
Jaki... A ty żyjesz, zarażasz radością.
To jest... Tak, tak,
Chodzisz codziennie na mszę świętą i wielbisz Boga. Jaki On jest, jak On potrafi zmienić życie.
tak, tak. To jest, to, to jest prawda i, i nic nie jest większe niż Pan.
Opowiadanie o Jego cudach jest stałą kolendą. Cuda, cuda, ogłaszajcie, nie?
Tak, ja nawet mam, mam taki, taki, taki właśnie zamysł, gdzie, gdzie pójdę, no to ciągle bym chciała mówić, ciągle bym chciała mówić, już mój mąż mnie czasem ucisza, że już przestań, <laughs> już, już to, a ja po prostu mam potrzebę mówienia tego i, i dla mnie to jest wielka radość.
No tak, no bo popatrz, ty żyjesz, żyjesz, jesz, śmiejesz się.
Tak, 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 to, że, to, że tak, dokładnie.
To jak byś miała nie opowiadać?
I, i czasami
Jak byś miała nie opowiadać? Skoro to zrobił Jezus, powiedz, to,
tak, tak, to jest, to jest naprawdę Boża łaska i, i naprawdę wszyscy po, powinni wiedzieć, że po prostu tam, gdzie, wk- gdzie wkrada się niepewność, tam trzeba szybko, szybko uciekać się do Jezusa, bo to są takie nasze luki w naszym życiu. Jak zły zobaczy jakąkolwiek lukę w naszym życiu, że w jakiejś małej sferze nawet nie ufamy Panu Bogu, nie oddamy Mu tego, tam On będzie nas atakował.
to co?
Czyli,
Uwielbiamy Jezusa?
a pewnie, że uwielbiamy, chwała Panu.
Niech będzie uwielbiony i wysławiony za to, co dokonał w Ewelinie. Za to, że mogłam na to patrzeć, w tym uczestniczyć, za to, co może patrzeć twoja rodzina, wszyscy twoi znajomi i ci, co będą tego słuchali.
Tak,
Niech Jezus będzie uwielbiony.
tak, tak, niech Jezus w tym wszystkim będzie uwielbiony i, i niech dotyka każdego, kto będzie to słuchał. Naprawdę swoją miłością, łaską i, i leczy wszelkie niedomagania. I naprawdę, niech każdy idzie do Jezusa, najpierw do Jezusa.